Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czwartek, pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i mamy. Mamy luty. Styczeń zleciał nie wiadomo kiedy, niepostrzeżenie. I mamy luty, ale dobrze, bliżej do wiosny. Jest w tej chwili ósma trzydzieści, cztery stopnie, odczuwalne minus dwa, zachmurzenie sześćdziesiąt siedem procent, niebo jest ładne, niebieskie. Szansa opadów trzy procent, dobra jakość powietrza, przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane, o czternastej najcieplej siedem stopni. Tutaj z tej strony to słoneczko już całkiem zagląda. Jak pięknie. No ładny dzień. Bardzo ładny dzień się zapowiada. Na śniadanko dzisiaj coś mi tak zapachniała jajecznica na cebuli. Więc będzie. Dawno nie robiłam, ale jakoś, jakoś mam chęć na nią. Cebuli nie będę żałować. Dodam jeszcze pod koniec koperku. Będzie taka, no takiej mi się chce, bez pomidorów, tylko taką właśnie na cebuli, na masełku. Oczywiście to już mam masło Mleczna Dolina przygotowane. Na masełku z koperkiem. Smakowitości.
No i moje śniadanko gotowe. Dałam sporo cebulki, apetyczna jest ta jajecznica, kromka chleba z masełkiem, herbatka z cytryną, mandarynki na deser. I takie to moje śniadanko. Smaczne i apetyczne. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na nowy film. No, witam Was w nowym miesiącu. Styczeń przeleciał niepostrzeżenie, szybko. I mamy luty. Zobaczymy, co ten luty przyniesie i jak szybko minie. No ja dzisiaj trosze, ja miałam dzisiaj porozmawiać na temat takiego spokoju wewnętrznego, ale wyłączyła mi się komórka. Wyłączyła mi się komórka i, i wyskoczyło, że muszę oczywiście od nowa wpisać kod P U K, a tu czarna magia. Nie pamiętam numeru, więc zaczęłam szukać, gdzie mam zapisane. Okazało się, że nie mogłam znaleźć. Chyba półtora godziny szukałam. No a przy okazji zrobiłam porządek wśród dokumentów, papierów, bo okazało się, że trochę tego za dużo już mam. No i tak, jak znalazłam, to mi się przypomniał i numer, i, i, i to jest rzeczywiście złośliwość rzeczy martwych, ale sama siebie upominałam. Spokój wewnętrzny, nie denerwuj się. I wiecie, że to mi, że to mi w jakimś sensie pomagało. Spokojnie, musisz znaleźć. I tak sobie sama dodawałam otuchy, żeby się nie denerwować, bo w nerwach możemy przeoczyć wiele rzeczy. I, i to jest zresztą niepotrzebne, bo wiedziałam, że mam, tylko gdzieś po prostu zawieruszyłam. A okazało się, że, że było w takim miejscu, gdzie mogłam od razu zajrzeć. No ale cóż, tak nieraz bywa. No i tyle. Także jestem spóźniona półtora godziny. Już sobie dam spokój dzisiaj z tym tematem, ponieważ już to, co było istotne, to, co miałam powiedzieć, już mi wyleciało z głowy, także wrócę kiedy indziej. Ale dzisiaj był taki naturalny właśnie, naturalny dzień, gdzie właśnie ten, gdzie ten temat się przewijał właśnie. Uspokajałam siebie sama, <laughs> żeby się nie denerwować, bo, bo cóż to da. Nerwy są niepotrzebne, to tylko strata czasu, zły doradca, bym powiedziała nawet. Także trzeba sobie nawet policzyć w środku do trzech czy do pięciu, żeby tak się wyciszyć, uspokoić, nie denerwować. Trzymajcie się ciepło. Życzę wszystkiego dobrego. Na razie. Pokazałam już, jak się robi przody na jednym drucie, a teraz chcę pokazać, jak tutaj się mm, robi dekolt. To będzie dekolt w szpic.
Czyli za każdą plisą z jednej i z drugiej strony, za plisą gubimy jedno oczko, z dwóch oczek robimy jedno. Mimo że tu jest prawa strona, ja za chwileczkę pokażę, jak to, jak to, jak to robić. Że tu jest prawa strona, to przerabiamy całość. Zaczynamy od tej strony. Przerabiamy plisę, jedno oczko gubimy, z dwóch robimy jedno. Przerabiamy do końca, odwracamy i tą stronę przerabiamy bez niczego, a dopiero jak dojdziemy do tej strony, to tą przerabiamy. Ja zaraz pokażę, jak to wygląda. I wtedy wychodzi tak równomiernie. Widzicie, już pomału idą. I tu chodzi o to, żeby, żeby te oczka były równe z plecami. Wyliczyć plisy oczywiście nie liczymy, plisy nie liczymy. Tyle musimy odjąć, żeby był równy przód i tył. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Jak tak się wytłumaczy, tłumaczy, to to inaczej brzmi wszystko, a inaczej jak się pokazuje, to jest naprawdę bardzo proste i łatwe. Postaram się tutaj pokazać. Widzicie, już, już pliska jest zrobiona. Już pliska jest zrobiona. jedenaście oczek, akurat nie moja tyle wynosi. I tutaj z dw-, za pliską dwa oczka, dwa oczka prawe, dwa oczka. Robię dwa oczka razem, przeciągam i mam jedno oczko prawe. Teraz mogę przyspieszyć, bo chodziło mi o to, żeby Wam pokazać. To jest prawa strona. Na pierwszej połówce nic nie robiłam, tylko przero-, przerobiłam razem. Na drugiej połówce z dwóch oczek zrobiłam jedno. I teraz pokażę na odwrocie, jak to wygląda. Jakoś troszeczkę jestem taka opóźniona w tej pracy. A to były spacery, to były jakieś inne zajęcia. Wieczorem coś tam zrobiłam, ale nie dużo. I troszeczkę mam tyły, no ale przecież nic mnie nie goni, nic mnie nie pędzi, że ja muszę już, już terminy jakieś zachować. Tutaj, tutaj są prace moje bezterminowe, bo to są dla mnie, więc kiedy zrobię, wtedy będzie.
Tak to wygląda. I zrobiłam już tą połóweczkę. Teraz lewa strona. Ta połówka na prawej stronie już zrobiłam z dwóch oczek jedno, więc tu zrobię tylko oczka, na lewej stronie oczka lewe, bo już jest zrobione. Więc oczka lewe. I oczywiście plisa będzie na prawo, bo wściek francuski, wszystkie oczka na prawo, mimo że wychodzą na lewo w plisie. Dzisiaj mam taki dzień, że, że muszę podgonić. Chciałabym właśnie te przody dzisiaj skończyć i zacząć rękawy, więc to już poleci. Rękawy będą szybko. I zakończyć już. I zakończyć moją robótkę. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Tu mam jeszcze trzy. I na prawo plisę. I na prawo oczka. Druty mają takie uspokajające działanie, takie naprawdę relaksujące. W każdym razie ja to tak odbieram. No. Róż, różne komentarze <laughs> czytam na ten temat, nie wszyscy oczywiście tak myślą. No, ci, co nie robią oczywiście, bo ci, co robią, to na pewno tak. <clears throat> No i przeszłam na drugą połówkę i tu, mimo że lewa strona, będę gubiła, bo tu z tej strony, z tej połówki nie było oczko gubione. Teraz zrobię plisę. Policzę dwa, cztery, sześć, osiem, jedenaście. No i tutaj mam lewą stronę, lewą stronę robótki, więc chcę zgubić jedno oczko, czyli z dwóch oczek robię jedno, na, na lewą stronę, na lewą stronę, tak jak wychodzi. Och, może tutaj. O. Z dwóch oczek jedno, przeciągam i mamy jedno oczko. I robię już tak do końca strony, lewe oczka wszystkie.
Uderzam drutem tutaj. O. Bardzo przyjemnie się robi. Dzisiaj troszeczkę inaczej ustawiłam komórkę, bo mi jest lepiej tak robić bezpośrednio. Ale teraz też uważam, że widzicie i ja nie robię, jak to mówią wtedy ostatnio, jak Wam pokazywałam, robiłam patrząc w komórkę, no to niewygodnie. A teraz ja bezpośrednio. No i przerabiam do końca. Już jestem na końcu prawie, że... No i teraz odwracam na drugą stronę. Tutaj yy, zrobiłam, jedno oczko zgubiłam. Odwracam na drugą stronę i tutaj tylko przerabiam, bo już jest oczko zgubione, a będę a zgubię oczko w tej połowie. I to tak właśnie wygląda. Raz z prawej strony, a raz z lewej. Jedną połowę z prawej strony, a jedną z lewej strony. Spuszczam oczka, gubię. Jedno oczko gubię, żeby wyprofilować właśnie ten dekolt, żeby tutaj ładnie to się wszystko tak o rozkładało. Więc tu prawa strona. I to cały czas robię do tego momentu, aż uzyskam tyle samo oczek, co, co zrobionych w tyle na plecach. Już robiłam, już Wam mówiłam, pokazywałam, ale jeszcze raz pokażę, na czym to wygląda, na czym to polega. Musi być jedna strona i druga w miarę równa, żeby to przy zszyciu było takie jak należy. Przerabiam do końca. Tutaj jestem na prawej stronie i tutaj na tej połowie nie gubię oczka, ponieważ zgubiłam na lewej stronie, więc tutaj nie gubię. Robię oczka francuskie, wszystkie na prawo, to jest pliska. Także obiecałam, że pokażę i zrobiłam to. Komuś się może przydać.
Jedna połowa jest zakończona, widzicie? Jedna połowa. Teraz na ten drut będę przekładać drugą połowę, ale już tutaj oczko będzie zgubione. W tej drugiej połowie już oczko będzie zgubione.